Dzień dobry, dzień dobry. Ogród żyje swoim życiem, trochę chorób. W międzyczasie się nim zajmuję, ale w tej chwili spójrzcie, co zajmuje mój czas. Te oto cuda natury. Wiele osób pyta mnie, skąd mam siłę na to, żeby tak dużo pracować, dużo robić fizycznie, takiej dość ciężkiej pracy, bym powiedziała, ktoś by powiedział męskiej. To nie mięso, to nie białko zwierzęce, to odpoczynek od spożywania posiłków i świeże, soczyste owoce. Głównie to daje siłę i zmienia mental, zmienia myślenie. Jeszcze 7-8 lat temu, słysząc owocowo-warzywne jedzenie i to w wersji na surowo, głównie szaleństwo, dziwactwo. To nie dla mnie absolutnie. Dzisiaj wiem, że to dla mnie i wiem, że to jest to, co daje mi dobre myśli, dobre pomysły, siłę. To tak potrafi człowieka zmienić, nie do poznania. Od strony fizycznej też, bo szczuplejesz, bo sylwetka się trochę zmienia, ale od strony myślenia, postrzegania świata, przewartościowania swojej głowy itd. Niebo a ziemia. Pokazać się do kamery z brudną ręką, po żywicy, od czyszczenia, z fryzurą nieułożoną, kolorem nie takim jak trzeba. Coraz mniej interesuje cię to, co pomyślą inni na twój temat. Zaczynasz być sobą, zaczynasz odnajdywać siebie. Zaczynasz w końcu iść w tym kierunku, w który ty chcesz, a w ogóle to zaczynasz ten kierunek dopiero odnajdywać.
Zaczynasz tą drogę odkrywać dopiero. To teraz kolejne dwa. A na koniec zostawiamy brzozę i tuję. A co w zamian, jak wykorzystam ten teren? To już w przyszłości być może powstanie tutaj druga szklarnia na arbuzy, a może mini sad. Zobaczymy. W każdym razie będą tutaj na pewno rosły owoce. Ostatnio zbyt często filmików nie nagrywam, ale to dlatego, że trwają ciągle prace na działce, również prace ala remontowe. Co się da, to robię teraz, żeby przygotować teren najpóźniej na przyszły rok. Po co to robię? Po co wycinam? Czy nie mogłoby to drzewo dalej rosnąć? I kolejne, które mam tutaj w planie, brzoza, dąb, czy kolejny świerk. No właśnie, mam plan. Według mnie, dla mnie lepszy plan, który będzie dawał mi nie tylko piękny widok czy zacienienie, ale również, a nawet przede wszystkim karmił naturalnym pożywieniem. No i niestety jedno z drugim nie współgra, dlatego wszystkiego trzeba się tutaj pozbyć. Cześć sąsiedzi! Smaczna trawka. No właśnie, wy macie swoje gatunkowe pożywienie. Jesteście szczęśliwe, szczególnie teraz latem, wypuszczone na wolność w naturalnym środowisku. Możecie się cieszyć szamką dla siebie. Ta praca czekać nie może. Od razu po ścięciu na świeżo ściągam korę. Idzie to niesamowicie łatwe właśnie dzięki temu, że nie jest sucho, nie jest sucha. O, niewiele wysiłku potrzeba, żeby to okorować pięknie i potem wykorzystać. Okresowe posty plus jedzenie żywego pokarmu. Żywego, roślinnego pokarmu.
Głównie soczystych, świeżych owoców. Powstają różne pomysły, różne projekty. Same przychodzą do głowy. Właśnie to jest ta zmiana. W moim przypadku mniej więcej trwa to od 6-7 lat.
I wtedy, kiedy jeszcze wszyscy śpią, godzina 4 nad ranem, ty wstajesz, bo przyszedł ci do głowy pomysł. I masz do tego siłę. Wiesz, jak to zrobić.
No a dąb? Dąb już tak łatwo nie idzie. Kora dużo, dużo bardziej twarda.